Siemaneczko, ja jestem PPJM Games, witam was w Farming Simulator 22. Dzisiaj zajmiemy się żniwami owsa. Jak wspominałem, dwa odcinki żniw pod rząd, więc myślę, że nie będzie nam to przeszkadzało zbytnio. Trochę wysypałem na przyczepy, trochę tego było. Tutaj 15 ton i na którąś jeszcze tutaj chyba, nie, przepraszam, nie tu. Na tamtą, przepraszam. Faktycznie, bo wycinałem, a tu mi zostało jeszcze taki skrawek, no to już sobie później wytnę. Na spokojnie. Tam jest tylko 15 ton, to przepraszam. Myślałem, że wyciąłem trochę więcej. Ale człowiek się trochę pomylił. No, lecimy, nie śpimy. Trzeba robić. Troszeczkę będzie mi trochę lagowało po tej aktualizacji, bo teraz jeszcze nie wczytywałem tego wszystkiego. Po tej aktualizacji po Platinum Expansion. Ale mam nadzieję, że jakoś tam się uda w miarę nagrać i że nie będzie zbytnio lagowało. No dobra, może być. Powinno być w miarę wszystko dobrze. Teraz jeszcze będzie fajnie, bo planuję, a widzicie, jest 180 tysięcy na koncie. Jak powiedziałem, spłacamy kredyt. Spłacamy sobie kredyt. Zostaje nam jeszcze 84 tysiące na koncie. Jęczmienia posiałem 84, 81 litrów, tysięcy litrów. Będzie to teraz sprzedawane tak samo. A nawet możemy sobie puścić pracownika, bo on sobie tu ogarniał. My pójdziemy sobie sprzedać na jeszcze jęczmień. To mi na przyczepa i tak poszła jeszcze do młynu, żeby nam przerabiało tylko na właśnie tego, na mąkę. Trochę mi zbrakło, więc idziemy sobie wynająć pociąg, ciuchcie. Gdzie tu się wynajmowało? Tutaj ciuchcie. Dobra, tu. Tyk. Wynajęta, poczekajcie. Kilometr jeszcze nam został. Tam pociąg dojechał, czyli pociąg jest gdzie? Pociągu tutaj nie widzę zbytnio.
Pociąg jedzie, tylko teraz z której strony on będzie jechał, znaczy ten wracał. Trochę taki mozolny odcinek, ale też trzeba trochę sprzedać, trochę poogarniać, bo trochę tej roboty jest tutaj, tak prawdę mówiąc. 400 metrów. Pociąg niedługo przyjedzie. Aha, bo on się cofa tutaj. Aha, czyli on przyjechał z Felsbrunn tam skądś. Zgaduję, aby. No i cena jest w miarę fajna, bo wiadomo, tym modem można sobie cenę ustawić, więc po co mam to trzymać? Jak to zaraz leci, może coś tam się zaraz zainwestuje, konkretne pieniądze. Więc po co tu trzymać? Wejdź. Jęczmień. Lecimy, sprzedajmy, będziemy zaraz kosić dalej. <clears throat> Żeby tutaj nie miał być zbytnio przystojów. Mam nadzieję, że wejdzie sobie jęczmień. Tak nie zwróciłem uwagi, troszeczkę laguję, mówię, po tej aktualizacji, ale mam nadzieję, że jakoś tam człowiek uda się człowiekowi to nagrać. Trzeba pociąg zapalić. Odpalony, odpalony, dobra. Może teraz będzie trochę lepsza jakość ogólnie nagrywek, gdyż wymieniłem sobie kartę graficzną na RTX 3050, mimo tego, że ta karta nie jest zbytnio być może uważana za szczytem technologii. W zasadzie 8000, widzicie, elegancko. Możemy sobie dalej lecieć ze żniwami. Fajnie, fajne pieniążki, bardzo fajne. Tylko teraz gdzie jest pracownik? O, idealnie się chyba tutaj strzeliłem, tak powiem. Robotę. Tyk. Lepiej, żeby tutaj już powoli inwestować znowu dalej w pola. Myślę teraz, jak będzie ten chleb, mąka, czy przepraszam, chleb i nasze płody, no to będzie można sobie naprawdę trochę pozwolić na to. Nie zwracajcie na to uwagi, że tak mi się laguje, bo nie wiem, jakimś modem mi się buguje to wszystko. I dlatego mi się tak jakoś laguje, z tego co wiem. Nie mam czasu sprawdzić. Czekajcie sekundkę, jeszcze sobie jedną rzecz sprawdzę, dla pewności tam wszystko pięknie, ślicznie, bangla. A, jeszcze miałem, dobrze daję. Mówię, wracając, wymieniłem sobie kartę graficzną, żeby trochę ta lepsza jakość była. Mam nadzieję, że będzie teraz dużo lepsza jakość, bo wtedy grałem na wysokich, trochę przyciętych, a teraz można powiedzieć, że praktycznie na ultra, jak mi pokazało GeForce Experience, więc mam nadzieję, że teraz będzie wszystko idealnie, będzie dobrze w miarę.
można będzie nagrywać. A zobaczymy, teraz będziemy mogli testować sobie różne gierki, bo Construction będzie w końcu powinien chodzić, mam nadzieję. Do tego try out, więc powinno być w miarę fajnie. Tak teraz powiedziałem, raczej poprzednio powiedziałem w poprzednim odcinku z Farminga, że będę chciał właśnie nagrywać teraz co drugi odcinek Farminga. Teraz tak trochę będzie rozbieżność tego wszystkiego, ale powinno być w miarę fajnie, żeby no, w tym kanale przestojów nie było. Teraz był co? PC Building chyba Nie, teraz PC Building wczoraj był. Jak widzicie, wtorek, ja już sobie nagrywam ponad czwartek, żebym już miał spokój z nagrywaniem. Mówię, no, czekałem specjalnie na kartę graficzną, bo właśnie we wtorek przyszła do mnie karta graficzna, więc fajnie. Mam nadzieję, że już ta jakość będzie fajna. Mówię, no 60 FPS-ów, prawie że 60 FPS-ów, ale faktycznie na maksymalnych ustawieniach graficznych. Wiadomo, że tu 2060 by była dużo lepsza. Planowałem kupić na 3070, ale nie chciałem się już wymieniać zasilacza w komputerze, więc mówię, i tak procesor jest tak zbilansowany z tym ATX-em, przepraszam, że nie żałuję. Miał być, miałem GTX 1060, 6 gigówkę. No i tak to się mi komputer zaczął. Kiedyś tam nieraz słyszeliście, że no chodzi głośno i tak dalej, ale to właśnie przez to. Ale tu się okazało w ogóle co innego. Dlatego próbowałem, kupiłem, zbytnio jeszcze nie sprawdziłem, a kupiłem. Ale mam nadzieję, że teraz chociaż coś będzie można więcej sobie pokombinować, ponagrywać jakichś większych, mocniejszych gierek. <clears throat> Procesorowo ogólnie i tak nie jest źle, bo jest piątka 7 generacji, ale już chyba już teraz to mówiłem, ale też niedługo będzie upgrade. Ogólnie też tej jednostki jakąś Ryzena bądź Intela 12 generacji, więc zobaczymy. Jakieś po roku tak gdzieś liczę takie coś zrobić, nawet może 14 generacji tego RTX-a mieć, wiecie, jako wspomagacz tego wszystkiego, jako wyświetlacz, bo ten RTX myślę, że powinien dawać sobie radę jak najlepiej. Mówię, no człowiek chciał kupić, bo zasilacz mam 450 i chciałem tak właśnie ten zasilacz typowo kupić, bo zasilacz teraz kupywać to wszystko to też sensu nie ma, mogłem kupić 10, 30, 60, 12 giga, ale mówię, już ten procesor będzie wtedy za słaby.
Ale mało ważne. Ważne, żeby wszystko chodziło jak ta lala i ja będę zadowolony. Dobra, wracamy w temacie właśnie tutaj rozgrywki. Owiec będziemy tutaj mucić no trochę dłuższy czas. Nie wiem, dzisiaj będziemy ten odcinek robić. Na pewno nie tak jak ostatnio z jęczmienia, bo z jęczmienia naprawdę przeholowałem. No ale na pewno tak z 20 parę minut będę chciał zrobić na 30 minut, po to, żeby już mieć być może nawet większość skoszoną tego pola. Bo w następnym odcinku planuję zrobić taką przerwę od żniw. Będę chciał poprasować sobie. Później po prasowaniu będę chciał ogarnąć sobie siano, sobie samo, nie ja pierdolę, zrobić sobie sianokosy, gdyż mam dwa łąki, które jedna już jeszcze nie jest w takim idealnym fazie wzrostu, ale była już możliwa do zbioru, a druga jest naprawdę już w chyba maksymalnej fazie wzrostu, więc sensu nie będzie przetrzymywać. Więc jedna taka mniejsza, druga większa i będzie idealnie. Tutaj owies leci na młyn, bo nawet nie wiem, jak to wygląda sytuacja z młynem teraz. Młyn, mąka jęczmienna. 8000 mąka idzie ogólnie chyba na przechowywanie jest. Teraz było wywieszone. A, powiedziałem jeszcze czemu jeszcze tyle przyszło. Bo sprzedałem, miałem taki ten chleb luźny, bo jeszcze nie miałem tego ustawionego na bezpośrednią sprzedaż chleba. I miałem tam parę ładnych palet, tam chyba bodajże, żeby nie zamykać, chyba z 10, więc powiem szczerze, ładnie, bo naprawdę fajnie się udało jeszcze zarobić tego. Tego chyba ogólnie zrobiłem chyba z 40 tysięcy, więc ładnie jeszcze dostałem fajny kwit z przewinięcia, więc elegancko, cieszę się z tego, że jednak to gospodarstwo teraz fajnie prosperuje. No i daje radę. No bo jednak 193 tysiące na koncie, no nie jest to mało. Może trochę daj mi czas na 5, chociaż nie, bo tam kury mi zaraz zdechną, bo mam mało paszy dla nich. I co, ja chyba ten winkel sobie też tu obkoszę, bo już mnie trochę dodrażni. Teraz ładnie dokoszę. Tak sobie docinam, muszę trochę to ogarnąć, ten temat związany z tą miedzą, bo trochę przy mocno wkosiłem się i później mi zaczęło tak knocić. No mogę nawet tak jechać. Pieska sobie załączyć. No to jak widzicie, forma nie leci, tylko później tam taki hałda słomy wyleciała, no i trochę tak, no Niezbyt estetycznie to wygląda, tak powiem. No ale zawsze trochę tego zboża więcej jest. No co teraz znowu prawdopodobnie po żniwach, jeśli pozarabiamy wszystko, tak jak będzie, tak jak mam to w planach, będzie następne pola. Pola już mam wyhaczone, które będę chciał kupywać. Chciałem kupować pod połączenie jeszcze, ale jednak już nie chcę, bo jak zobaczyłem, że tamte pola będę chciał połączyć, chyba będę rezygnował z tego połączenia tych dwóch pól, właśnie 15 chyba. Już wam mówię, które. Tak, 15, 14, 13. Ja się zastanawiam, czy właśnie tak nie zrobić tu jednego landu, później tu drugiego landu. Zobaczymy. No chciałem to jakoś w miarę fajnie zrobić. Miał jakoś ręce i nogi. Nie powiem, że tam troszeczkę mnie to może tyle co boli, to to fajnie by było, takie jedno duże pole, ale chyba na ten poziom rozgrywki chyba to jest jeszcze za duże pole by wyszło. Bo wtedy to naprawdę jeszcze ten winkiel. Ten winkiel kosztuje, czemu nie go kupić? Czekajcie, chcę zobaczyć, czekajcie, pracownika sobie na chwilę puszczę. Jak to wygląda z tym winklem, bo ja jestem tu. Czyli to by było wszystko do usuwania i powiększania nawet. To jest powiększenia wszystko. Wiecie co? Żeby nie było, kupię sobie te pole. Tak jeszcze mamy 102 tysiące, więc <laughs> jest jeszcze kwit. Dość dobry kwit. Mi się przyda. Mi się łąkę tutaj trawy zetnie czy coś. Będzie elegancko. Dawaj do tego New Hollanda byłaś. Jejku, jaki byłaś? I będzie elegancko. Teraz jak tam się zrobi to powiększenie całkowicie. Powiem całościowo, to jest naprawdę jebitny land. Z tego wychodzi. Naprawdę konkretny land. A też będę chciał trochę tutaj porównywać, coś tam porobić, żeby to można było naprawdę konkretne pole z tego zrobić. To po pierwsze, nawet mówię chociaż po tej 13, nie mówię, że już o całości, ale chociaż te 13, żeby jakoś tam miała jeszcze na ręce i nogi, żeby ten pole było naprawdę w dość fajnym kształcie. No i coś tam tu jeszcze doinwestujemy, zobaczymy. No ale fajnie, inwestujemy cały czas w te pola, żebyśmy nie stali w miejscu, więc tutaj plus. My to fajny taki klinik, wiadomo, tutaj nie wykorzystam tego w większości, tak? No ale no, zobaczymy.
Tutaj patrzę za polami, które mógłbym teraz ewentualnie sobie kupić, bo jeśli teraz naprawdę bym tak się wcisnął te pola, to jeszcze jedną część bym kupił, ale nie. Teraz tak spojrzałem sobie na spokojnie i wpadły mi w oko właśnie te pola 3, które już miały być dawno, powtarzam, dawno kupione, ale to nawet nie wiedziałem, że to jakaś tutaj jest z torami. Update tu by, czy mi się kurwa zdaje? Pole doszło? Może nie, może mi się zdaje po prostu. Więc tutaj bym chciał właśnie teraz iść, <clears throat> na pewno te 23 kupić, bo już dawien dawna mówię o tym polu. Jeszcze go nie kupiłem, od samego początku te pole, więc tam teraz będzie kupywane. Pole będzie prawdopodobnie przerabiane, przekształcane w łąkę prawdopodobnie. Bo teraz też będę chciał iść w biogazownię. Oczywiście do postawienia, żebym mógł jakoś jako tako zarabiać kieszonki, bo teraz przy tej hodowli krów na razie no tyle zużycia nie ma, co właśnie by ta biogazownia moja mogła wtedy przetwarzać te kiszonki, słomy, obornika i tak dalej, czy na przykład gnojowice, o ile się nie mylę, więc kompost by można było robić. Więc fajny balansik by był, bo nie ma na razie co brać więcej. Zobaczymy jeszcze, co będzie do oryginalnego jest tutaj do postawienia właśnie odnośnie biogazowni. Dlatego zbytnio nie wiem. Też nie wiem dokładnie i tak się teraz zastanawiam, ile dokładnie wchodzi w młyn. Dlatego nie wiem. Tam gdzie z daleka jeszcze tutaj po prawej stronie, naszej prawej stronie jest Ferguson spięty, o kurwa, trochę dalej się. Ferguson spięty z dawnym zestawem, czyli welgarkami. Powiem wam, dawno tego zestawu nie było. Bardzo dawno nie było. Chciałem go trochę ściągnąć, bo chcę zobaczyć, ile ja będę miał po tych robotach tego zboża. Bo na przykład będę chciał zapełnić wszystkie przyczepy, dopiero będę chciał to wywozić na młyn, żeby nie było, ile tego myniałem. Na lipcu na razie widzę, że jeszcze tak z dwa odcinki na pewno będą, bo będzie trawa na... Znaczy trzy odcinki w zasadzie będą na lipcu. Bo będzie tak. Słoma, będzie później sianokosy i będą jeszcze żniwa rzepaku na lipcu, bo już o dziwo rzepak doszedł, więc tutaj będzie można sobie na razie fajnie pogarniać. Rzepak sierpień, wrzesień, byłem ten wcześniejszy. Mamy tutaj, co to jest? Bawełna. Bawełna można w lutym siać.
Macu. Zobaczmy, co tutaj jest ogólnie. Kukurydza. Nie, tak jakoś nie wiem, czemu jakoś mi tak spojrzało. Silo się mówi, tak jak teraz już nie mamy nic. Słoma. Jeden deski, no kurwa, ale ponieważ że DLC zaznaczyłem. Się dobrze zaznaczyłem, bo przecież po coś te. Bo tu ja zastanawiam się odnośnie tej rudy żelaza. Co by tutaj trzeba mieć, żeby tę rudę żelaza wydobywać. Tak jak sprawdzałem jeszcze na DLC, bo to wtorek był, poniedziałek był właśnie live. Takie tej prezentacji tej gry, no trochę mi nie znaczy gry mówię. Z prezentacji dodatku. O kurwa, a, to tak zaznaczyłem. Fajna prasa. Nie, coś miałem jeszcze zobaczyć. Budowa, nie, nie, nie. Budowa. Gdzieś tu były zbiorniki, produkcje, fabryki, punkty skupu, supermarket. Jak to się powie, to ja wiem. Tutaj te wino. Tu mogę wszystko sprzedawać. Znaczy punkt jest. To skąd brać kurwa ten rudę żelaza w tej mapie? Zobaczymy. Wszystko będziemy sobie sprawdzać. Ale to raczej ten dodatek tylko jest po to wrzucony, bo to fajne były paczki budynków. Tylko po to ten dodatek jest wrzucony. Ale mam nadzieję, że też go tu gdzieś wykorzystam, bo te laski, zakamarki związane z drzewem i tak dalej, to będzie można sobie na spokojnie ogarnąć. Dobra. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Nie będę przedłużał. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.